Liczy się to, co w sieci, moim zdaniem, i tutaj to można ten cały mecz spuentować. Hmm. Straciliśmy bramkę w ostatniej praktycznie sekundzie pierwszej połowy i cały czas parliśmy do przodu. Bardzo dużo stałych fragmentów gry, sporo sytuacji. A niestety byliśmy bardzo nieskuteczni w dzisiejszym meczu. I myślę, że to zaważyło dzisiaj na, na tym, na wyniku. Łęczna była lepsza o tą jedną bramkę. Lepiej wykonała stały fragment gry, gdzie my mieliśmy tych stałych fragmentów gry masę i, i niestety, niestety w tym elemencie byliśmy słabsi od przeciwnika. Sporo sytuacji, poprzeczki. Poprzeczka może jedna, ale, ale naprawdę parliśmy do przodu, ale nic z tego i tak jak powiedziałem, zabrakło nam dzisiaj skuteczności, żeby ten mecz dzisiaj zremisować czy wygrać. Dziękuję.
Mhm. Dziękuję trenerze i poproszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Patryk Jakubczak, Polskie Radio Lublin. Na początek, jakby mógł Pan wyjaśnić, co tam zaszło na, przy, przy tej bocznej linii, tam około trzydziestej minuty.
No nie chciałbym do tego wracać. Nie powinno się to wydarzyć.
Okej. Okay. Cztery spotkania w tym sezonie już drużyna Odry Opole rozegrała z drużynami z województwa lubelskiego. Cztery porażki. Czy to jakieś, nie wiem jak to nazwać, fatum, pech z drużynami z województwa lubelskiego?
No widocznie Lubelszczyzna nam, Lubelszczyzna nam nie służy. Mój z Motorem, ni z Łęczną. No tak czasem bywa, czy, czy fatum. To jest takie mocne słowo chyba fatum, nie? Po prostu no jakieś, ta, jakieś te powietrze w okręgu lublińskim nam, nam nie służy.
Ja myślę, że ten mecz był taki ciężki, bo wiedzieliśmy, że przeciwnik bazuje raz na kontrataku, dwa ma bardzo dobre stałe fragmenty gry. No i widzieliśmy, że jak liczby nie kłamią, to około czterdzieści standardnych sytuacji, a może i więcej, bo tam te rzuty z autu tak samo latali z połowy boiska do naszego pola karnego, także wiadomo, że tam od czasu do czasu się zakotlu, zakotluje, a myślę, że tam sytuacje po tych stałych fragmentach byli. Także tam mieliśmy, w niektórych momentach sme dobrze reagowali, w niektórych sme mieli farta. Co się tyczy samej piłki i granie, granie piłką, myślę, że byli tam dobre momenty. Potrafiliśmy, potrafiliśmy się utrzymać przy piłce, z tym, że nam brakło jeszcze takie wyjście jakby za plecy, z tym cały czas mamy jeszcze jakby problem. No i na końcu meczu byli sytuacje, kiedy możemy zamknąć mecz, bo mieliśmy bardzo dobre kontrataki, a no nic z tego nie wyszło. Ja jestem szczęśliwy, że się udało wygrać ten mecz, a trzeba patrzeć do przodu. Jeszcze mamy trzy mecze, mamy o co walczyć, także cieszę się na pewno z trzech punktów po bardzo ciężkim meczu.
Dziękuję trenerze i poproszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Patryk Jakubczak, Polskie Radio Lublin. Na początku gratuluję zwycięstwa. Czy odetchnął Pan, odetchnęła drużyna po tych trzech ostatnich meczach bez zwycięstwa, bez strzelonego gola? Czy odetchnęliście właśnie dzisiaj po tym, po tej wygranej?
Tak jasne, trzeba na to patrzeć pod kątem specjalnie wyniku i ten wynik nikogo nie zadowalał. Już inaczej po tych analizach patrzymy jakby na samą grę i tam nie było z drugiej strony za, zarzucić zawodnikom zaangażowania i tak dalej. Mamy wszystko, mamy jakby podłożone parametrami z G P S-a, mamy tam ile pasów, ile sytuacji sme wykreowali. Po prostu nie zawsze strzał po bramce jest sytuacja bramkowa i myślę, że my jesteśmy w stanie wykreować tych sytuacji wystarczająco na to, byśmy te mecze wygrywali. Nie, nie mieliśmy taką jakość w zakończeniu i to się przekładało specjalnie na wynik, bo nie myślę, że w tych meczach sme byli, ani w jednym meczu sme nie byli słabszą drużyną, ale punkty sme nie mieli. Także dzisiaj, dzisiaj o to, o to więcej szanujemy właśnie te trzy punkty.
Damian Warchoł po raz pierwszy pojawił się w wyjściowej jedenastce i od razu odpłacił się golem, to zwycięskim.
Tak Wari był ściągany na to, że ja wiem, że on potrafi się znaleźć w polu karnym, potrafi też zakończyć akcję. Myślę, że już nam dał wygraną w Sosnowcu, gdzie był karny na niego. W sytuacjach w każdym jednym meczu się znajdował, także wiem, że to jest zawodnik, który potrafi wykończyć akcję, ale musi być dobrze przygotowany. No i to było tak, że długo, długo nie grał i było trzeba go odbudować i cały czas myślę, że jeszcze, jeszcze coś do poprawy, ale, ale strzelać bramki potrafi.